Witam serdecznie. Chcieliśmy Was zaprosić na naszą nową serię, która będzie przez cały adwent, pod tytułem Widok na Roraty. Znaczenia są dwa. Jedno to dosłowne, że będziemy chodzić oazą na widoku na Roraty, a druga to to, że będziemy ciągle spoglądać na to, co się dzieje w Roratach, a będzie nam to przybliżać codzienne filmiki, które będziemy wrzucać na temat liturgii słowa. Będziemy chcieli się pochylać nad jakimiś konkretnymi tematami, nad konkretnymi słowami z, właśnie z Ewangelii, czy to z czytań z konkretnych dni Rorat. Zapraszamy Was serdecznie codziennie na szóstą trzydzieści, poza niedzielami, a później na śniadania i na, na coś fajnego. Adwent to czas przyjścia i oczekiwania na przyjście, ale nie tylko na to Boże Narodzenie, ale też na to ostateczne przyjście Chrystusa i też to przyjście Chrystusa w trakcie liturgii. Dlatego tym bardziej chcemy się zagłębić w tą tajemnicę i co to w ogóle znaczy i jak to dobrze przeżywać. Dlatego zapraszamy i zachęcamy do codziennego śledzenia i oglądania filmików i, i przychodźcie licznie na mszę. Do zobaczenia. Pa, pa!